Taki sobie, ani dobry, ani zły.
Bardzo dobry.
Fajnie, że wybudował przystanek na Śródmieściu. To fajnie, na ASP jest bliżej.
Tyle domów postawił, sobie też. Sobie też pierwsze. Ale bardzo dobry, no co, dla ludzi dobry.
Raczej nie za bardzo. A dlatego, że jeżdżę od 30 parę lat na Zawodziu, taka ulica jest w Zawodzie, takie dziury są, że dosłownie większe od sera szwajcarskiego. I prośby były gadki i żeby po prostu zrobione, nic nawet nie zaklejone.
Ulice i się robi to wszystko, tę kostkę ładnie się kładzie, wszystko tak jak kiedyś dawniej było i tego, takie coś mi się podoba.
Gdańsk jest I love you. Moim zdaniem, a prezydent jest czapki z głów. Komunikacja. Dla mnie komunikacja to on zrobił, komunikacja i starówka, która jest przepiękna.
Bardzo dobrze gospodaruje tutaj nam w Gdańsku. Wiele nowych inwestycji powstało, wiele nowych dróg. No wszystko ja uważam, że bardzo dobrze rządzi.
Moim zdaniem nie jest to dobry prezydent.
Dlaczego?
Dlatego, że podniósł zbyt wysoko czynsze dla ludzi wynajmujących mieszkania miejskie, czyli komunalne.
Budownictwo, drogi i tak dalej, wydaje mi się, że no to jest dość porządnie robione. Natomiast no reszta trochę miałbym obiekcje.
Przeciętnie, nie mam nic do zarzucenia specjalnego, ale też nie widzę, że jakichś specjalnych zmian ostatnio. Wcześniej się chyba więcej trochę działo, teraz się te główne inwestycje chyba pokończyły już w stylu tunel.
Widzę, że Gdańsk się rozwija cały czas, powstają nowe budynki, miejsca pracy. Generalnie nie znam nikogo, kto by miał problem z pracą, z utrzymaniem się. Jest to dobre miasto też dla studentów, dużo rozrywki.
Nareszcie na moim Chełmie ulicę Łużycką wyremontował. Także no, nie widzę, żeby było coś na złe.
Teraz dopiero jak PiS doszło do tego, teraz widać, że remonty są. A tak co było w Gdańsku?
To zasługa zmiany rządu, pani zdaniem?
Oczywiście, że tak.